dwa zero, witajcie na moim kanale, jestem Piotrek Pro, Prof, przepraszam, a dzisiaj ze mną jest
Dawid siemanko.
Siemanko i Dawid, zaraz ma Megaboxa, pewnie dropnie legendę, najlepiej by było, kogo on chce.
Kurde. No.
<laughs> Ej, gdyby on by dropnął kru...
Ja, e, jak mi się trafi szóstka, no to ja robię salto.
O kurde, ale na kamerkach.
Ale tak...
<laughs>
E, no dobra.
Ale na odcinku, na kamerze. <laughs>
Nie chcę pokazywać twarzy.
Łe.
Więc ehem, ehem.
Ale jakie jaja.
Ale już dużo za, zrobiłem. Dobra, dzięki za killa. Bo potrzebuję go.
Pokonałeś go tam? Kurde, niechcący ci zabrałem. O, ja już tam zrobiłem.
E, jeszcze dwa kile potrzebuję.
Aha, killa do. A co tam jeszcze jeden jest? Czy co? Ja tu stoję, u mnie. Ej, u mnie jest! U mnie są. Jeden. Kurde.
Ja muszę dwóch zabić, a zobacz ile już jest tego.
No chodź tu!
Zostaw mi go, e, e, zostaw mi go! Dobra, dzięks.
Spoko.
Tylko ja go cały czas nie trafiam, taki problem.
Ej, chodź tu do mnie, bo tu są. O, albo idź na tego grifa.
E, zostaw mi tego gryfa.
Ej, tu jest! Jakbym się...
No jasna!
Kurde! Ej, u mnie jest ten Jin. Shrin.
Dobra, mam, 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 mam.
Serio? Zrobiłeś? Dobra.
Mam killa. Nie, chłopie, co ty robisz? Nie, jeszcze jeden kill muszę.
To czemu mówisz, że masz killa?
Dobra, zagraj ten, podobnie.
<laughs> Ale ich widzę.
Ja nie mogę, jednego killa mi brakuje i będę miał megaboxa.
Ej, ja sprawdzę swoje konto.
Chłopie.
Wtedy. No powiedz, kiedy będę mógł.
Jak, albo jednak jak siódemka i ósemka mi się trafi i szóstka, no to ten, y, robię salto.
A, a, a jak dziewiątka? To podwójne. <laughs>
Ta, podwójne.
Serio?
Gdzie są typy?
Nie wiem. Tam chyba gdzieś.
Dobra, tam na dole.
Zrobiłeś tą misję?
Nie, jeszcze nie zrobiłem <laughs> jej.
Uważaj, bo tam są typy. O. A w ogóle widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba i no. I dajesz tą pam. Jak już... Ej, ja ci trochę pomogę. O, teraz. Kurde.
Nie! Kiedy zostałem zabity.
No właśnie wiem. No dawaj. No nie.
No!
Masz uleczanko na wszelki wypadek. Jest!
Jest! Jest! Możemy nawet przegrać, ale ten najważniejsze jest to, że będę miał megaboxa. Najpierw zobaczę, jakie są szanse i potem to otworzę. Dobra.
Wyjście.
Oh. Ja nie mogę, dobra, sklep sprawdzę, ile jest megabox. Następująco zero pięć osiem osiem dwa epicki zadymiarz. Mityczny zero dwa osiem osiem trzy, legendarny zero zero trzy sześć jeden.
Aha, dobra, otwieraj.
Dobra, piąta.
Serio, piąt...
Gówno z tej megaboxa.
Co, piątka?
Ta. Fuck you, browser.
Ej, wiesz co ja ci powiem? Zawsze jest tak, że inaczej to dropniesz, ale na odcinku to już w ogóle nie dropniesz. Nie ma opcji, żeby coś na odcinku dropnął. Prawda, Dawid?
No.
Widzowie, napiszcie komentarz, czy wy też tak macie, że jeśli macie w ogóle kanał, to, to też tak macie, że na odcinku w ogóle wam się nic nie dropnie. A tak poza odcinkiem to już się dropnie.
E, bo tam to się szybciej zabije niż...
Dobra, już to pokonałem i tak.
A Stu to co? Co? No super. Zajmowałem się Karlem. A ten oczywiście kamper z krzaka mi wyleciał.
Spoko, spoko, szybko! Nie!
<clears throat> Po co go bijesz?
Nie wiem.
Dzięki za minus cztery pucharki.
No a <laughs> powiem ci, że ja mam, że ja straciłem więcej i tak.
Dzięki.
To było sześć. Uff. Tam leć.
O, dzięki. <laughs> trzy, dwa, jeden, zero. Bum, bum. Ożby! Bum, bum. No. Było trzeba nie zabierać cuba. Jednego. <laughs> Wojna jednego cuba.
Gram na tablecie sobie.
O, w sumie ja też gram na tablecie.
O. Ej, ale ja na niej grałem na tablecie.
Halo. Bum! No typ, co mi chce.
A, nie dla psa kiełbasa.
Nie, nie dla robotów psa kiełbasa. Kurde, co to było?
Ej, ja teraz zauważyłem, że ty masz psa.
Wiem. <laughs> Uff, Jezus Maria, co to było? Godziny nagrywania! Ja mi się nie chce tego nagrywać!
Ale musisz.
Po co ja bym się... Po co ja wymyśliłem ten challenge? Dobra, szybciej! Szybciej, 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 szybciej. Ekran końcowy. Dawidek. O kur... Widzowie, następnego, następnego razu tego challenge'u nie robię.
A ja robię.
Ja, nie masz kanału. <laughs> Albo w sumie, dobra, ja też robię.
A, dobra.
Ja też w sumie robię.
Mam przecież kanał, ale na nim nie nagrywam.
Ta masz niby. To jak się nazywa?
No ale ja na nim nie nagrywam, powiedziałem, chłopie.
No ale jak się nazywa, jak masz?
Słyszysz?
Jak masz, to jak się nazywa?
No ten, na, na którym mam moderatora, zbierz to, bo ktoś ci to zbierze.
Spokojnie.
No spokojnie, zaraz się ktoś to zbierze.
No nie mówiłem. Bum. I teraz wojna, kto pierwszy odbierze? Nie no. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum.
O!
Może zbierz se tamto, co? Ty mo... Je. No teraz, teraz.
O kurde, uważaj!
Zapomniałem o tym, że ten.
Kurde, co jest? No to jest niemożliwe. <laughs>
To jest możliwe! Wbijam szesnastą rangę na Nani.
Pukowi kras.
Ej, może jakiś hashtag?
A ja...
E, Piotrek, może jakiś hashtag?
Co hashtag? <laughs> A, odcin- y, komentarz.
No chyba wiesz.
<laughs> Komentarz na wyjście.
No.
Hashtag Dawid wbija... Tak, hashtag Dawid wbija szesnastą rangę na Nani, to przypnę wam serduszko. I odpiszę.
Oh no!
I odpiszę, obiecuję, odpiszę.
Nie, może też. Ale tylko like, ale bez odpisania. O kurde.
Jakby coś to nie na, na czacie na premierze. Nie na czacie na premierze, po pierwsze. Od razu mówię.
<clears throat> Co?
Czemu teraz?
Ja komentarz?
Czemu teraz ty to musiałeś zginąć?
A jak miałem uciec?
Strzelać, strzelać, schować się i uciekać, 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 schować się i już.
No nie miałem jak.
Nie moja sprawa. Jezus Maria, nie... Widzowie! Słuchajcie, mogę nagrać ten odcinek, jak już to jakieś dwadzieścia pięć minut, a potem od... zrobię jakiś inny odcinek, który trwa więcej. Może nawet z Julkiem. Wiesz, już.
Nie.
No to sami, dobra, spoko.
Kurde, szmoszka. E, E, może lepiej iść, iść na środek, bo jest dogodna sytuacja.
Bum, bum. Dobra, nie. No u mnie to nie jest dogodna w sumie. Ty lepiej może uciekaj.
Nie. No jasna! Jak ja nienawidzę tego.
Minus dwa.
A w ogóle widzowie, w opisie będziecie mieli mój e-mail, to bo mi się już kończą pomysły na, odc- na odcinki, więc to. Więc y, będziecie mogli pisać tam jakieś poprozy... Poro, no wiecie no. <laughs> Poprozy... No dobra, nie umiem tego mówić.
Propozycje.
Propozycje, no, w końcu.
Jak coś, to mamy... On ma dziesięć lat. Tak samo jak ja. <laughs>
<laughs> Ty jak się chwali. <laughs> A jakby to to ma dziesięć lat. <laughs> O!
Ej, ale ty masz dziewięć lat czy dziesięć?
A jak myślisz? Hmm. O kurde.
Dziewięć.
No dziewięć i pół ci powiem. <laughs> Dokładnie.
Jeszcze powiedz, że dziewięć przecinek dziewięć. Jedynie to skupmy się na buzie.
No tak, będzie na ile. Jej! Kurde, <laughs> zginąłem. Po co szłeś po tego cuba?
No, a co? A tam je ten bus mnie, to co miałem zrobić?
Szedł, no ale... Hmm. Dobra, niech będzie ten pan. Bum, wybierz.
Obaj jesteśmy robotami.
No.
No. A gdybyś go nie pokonał, to ja nie wiem.
Oj, ty nie znasz mnie. Jeszcze...
O, ktoś idzie! No ej, już to zbierz może lepiej.
Kurde, a prawie. A, zrespił się, dobrze. <laughs> Czy ty umiesz, czy... Nie... Gdzie zniknęło te twoje coś? <laughs> O kurde. Och no, och no.
O kurde.
Brawo. Po co szedłeś po tego kiba?
Kurde, typ co mnie ukradł. Nie, tam to już nie działa. Kurde, w ogóle jakie ja mam misje?
Ale że co?
Ha. Dobra, spoko. Czekaj, a tu, tu. No wątpię, że to będzie się opłacać, ale dobra. <laughs> No szybciej, startuj. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty.
No ej, dlaczego to?
Misja.
No i?
Ja, ej, ja ci pozwoliłem zrobić misję, więc nie marudź. Na, z tego megaboxa.
Ale to było na Megaboxa, a nie tak jak ty.
Hmm.
Ej, pomóż mi.
Oho.
No mam problem.
No! Jest! Nie!
Jest! Nie! Jest! Ja nie mogę! <laughs> Ja, co to było?
Ja pierdziel, Dawid, nie strasz mnie.
Coś tam się stało. O nie.
Siema, siema, jestem Frank.
Aha.
Kurde, nie rób nas bambuko, może.
Poświęciłem się na typa. O nie, co wy robicie?
Ha, ha, ha. Dobra, o kurde, no wybij to, wybij to, Dawid, Dawid, jest! O kurde.
No i kto teraz uratował sytuację? No powiedzcie mi!
Ej, a kto, a kto wcześniej uratował sytuację, może mi powiedz.
No. Nikt.
A kto to tak zła- fajnie złapał, co?
Ale ty tego nie złapałeś. Tak to, by, tak to powinna być żółta kartka.
No, chyba dla ciebie.
Dla ciebie. Ja nie obroniłem ręką.
No, a ty... Ta, wcale, wcale ręką nie obronił.
Ja. No ale ja nie jestem bramkarzem, ja nogą to wybiłem.
Ojojoj, ale mądrala se znalazł.
No, ty nawet nie znasz się na piłce.
No chyba ty.
Ja gram chociaż piłkę nożną i chodzę na treningi, a nie.
Wow, ja też chodzę może?
No, ciekawe gdzie, do jakiego klubu.
A ja wiem, do Gwarka chyba.
Chyba Akademia Nubków.
A ty gdzie niby?
No, z Dream Teamu.
No chyba na Dream Sraczki.
Pokonaliśmy, pokonaliśmy Gwarek siedem do jednego.
Na Dream Sraczki bardziej. Hmm.
Pokonaliśmy Gwarek siedem do jednego, jakbyś się pytał. I wygraliśmy turniej wczoraj lub przedwczoraj.
Tu. Turniej wczoraj, niby? Czy przed...
No.
A jaki?
W Piekarach Śląskich.
To powiedz.
A ile masz autografów w ogóle?
A może ile ty powiesz?
Piłkarzy takich. No, najpierw ty powiedz, bo ty po- powiesz milion. Pewnie.
Dobra, mów. Ty.
No ty mów.
Ty mów.
Ty mów.
Ty mów.
No, a ty oszukasz, na pewno.
No dawaj, powiedz.
Więc ty mów. No ty pierwszy mów.
Ty pierwszy.
Ty pierwszy. A to papierka nożyce.
Ty. Nie! Żadnego papierka i nożyce ja nie robię.
A to ty pierwszy.
No nie, ty pierwszy.
No ty pierwszy. Bo ty potem powiesz milion.
Ty pierwszy. Ta milion. No. Może zaraz miliardy?
<coughs> No bo tak powiesz.
No chyba ty.
No ty, no to powiedz.
No to powiedz od kogo? No powiedz. Ty.
No ty powiedz.
Ja ci tak łatwo nie odpuszczę.
No ja też. Chłopie, myślisz, że ja?
Hmm.
Wiesz, że ja jestem najlepszy w piłkę w klasie.
Hmm. Guzik prawda.
Co?
Guzik prawda.
To czyli o co chodzi ci?
Pomyśl.
Bo ty to najlepszym bramkarzem to nie jesteś.
No. A ty nie jesteś najlepszym piłkarzem. Proste. Aha.
No, bo jest Leo Messi lepszy ode mnie. I?
Hmm. Lionel Messi. Mogę przypomnieć ostatni, ostatni wynik Messiego?
No i?
No przypomnij.
A, wy, a pamiętasz mecz z Realem Madryt?
No.
A pamiętasz jeszcze mecz Barcelona kontra Bayern jedenaście do zera?
Ta jedenaście z
No to zobacz sobie jedenaście do zera. To mi uwierzysz. Bo ty jesteś sezonowcem, jak to nazwanym.
Sezonowiec, witam. Jest z ciebie jest sezonowiec.
Oż tu nie, nie. Ha, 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 ha. No przecież to było w bramce!
Pff, ty to nawet nie umiesz strzelić gola. Pff, z pół metra nie umiem. No to ty powiedz, ile masz autografów, no.
Nie, nie opuszczę.
No, no to mam jeden, znaczy dwa.
Tak to od kogo niby?
E, e, jeden już ten, już nie jest piłkarzem. E, to ci e, z Schalke, Martin, e, Martin ktoś tam, nie pamiętam jak on się nazywał.
Kto?
A drugi to zgadnij, kto to jest.
Hmm? Może od Messiego powiesz.
No zgadnij. Nie. Od Jerzego Dudka.
Tak to od... Kiedy ty go niby widziałeś?
No chłopie, kiedy miałem osiem lat.
A gdzie? A gdzie?
Ale zgadnij, w Warszawie.
Ta, w Warszawie, no. Może jeszcze w Liverpoolu.
No. No tak, wtedy to ja nie żyłem.
No powiem ci, że ja też mam dwa trochę. Ci przyznam i nie mówię prawdy.
No, a jaki? No, a jaki? No.
Jimenez i Angulo.
No.
Jimenez i Angulo. Ja mam.
Kto?
Jimenez i Angulo.
A kto jest tym Jimenezem?
No Jimenez ty z Górnika, nie znasz pewnie. No.
Ale ja mam lepszych zawodników, wiesz o tym.
Wow. Dobra, widzowie, my, widzowie, my już kończymy odcinek, więc nara.
Więc ja wygrałem.
A, a jakby co, to tego e-mailu nie będzie. Pa.